Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus Pan zmartwychwstał, prawdziwie powstał. Drogi, czcigodny i przewielebny nasz neoprezbiterze, kaplanie, księże Wojciechu Hejczyk. Dzisiaj w szczególny sposób w dniu Twoich prymicji chcemy w uroczystość zesłania Ducha Świętego winczować Cię, pozdrawiać i życzyć błogosławieństwa i opieki Matki Bożej. Niech dobry Pan Bóg, kochany kaplanie, Ciebie i Twoich współbraci, którzy zostali wyświęceni na kaplanów, szczodrze błogosławi. Życzymy od całej naszej parafii, od naszego zakonu, od mojej mamusi i ode mnie osobiście, abyś zawsze był dobrym i wiernym kaplanem. Pozdrawiamy Cię bardzo, bardzo serdecznie, a przede wszystkim Twoich kochanych rodziców, całą parafię Matki Bożej w Raciborzu, całe sanktuarium, ojca proboszcza z wikariuszami i wszystkich tych, którzy Ci towarzyszą na drodze kaplaństwa. Niech dobry Pan Bóg przez Matkę Najświętszą błogosławi Cię, prowadzi i obdarza potrzebnymi łaskami. I również błogosławi Cię na Twoją kaplańską posługę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech dobry Pan Bóg Cię strzeże, prowadzi, bądź świętym kaplanem i wszystkich nas prowadź do Chrystusa, do nieba, do szczęśliwej wieczności. Całujemy Twoje kaplańskie dłonie. Niech Bóg szczęśliwy prowadzi Ciebie, żeby każdy, kto z Tobą się spotka, kochany kaplanie, Twoimi współbraćmi, którzy zostali wyświęceni, niech właśnie każdy człowiek odczuwa tą miłość Pana Boga, która płynie z Waszych kaplańskich serc. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, na wieki wieków. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał, prawdziwie powstał.